Cześć, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans, działamy dalej. Mamy kubkę związaną z doskonaleniem czytania, mamy sprzedażówkę, mamy cały stosik jeszcze do przejrzenia, przepraszam. Mamy górną półkę, gdzie już niektóre rzeczy zostały upchnięte. No niestety z estetyką będzie to miało niewiele wspólnego, ale liczyłam się, że tak będzie, ponieważ chcę tu z jak najwięcej książek zebrać, bo jest to regał tymczasowy. No a w tym odcinku zabierzemy się za dolną półkę. Wydostanę książki na biurko, skoro mam je do pomocy. No i dobrze. Co mamy na tapecie? Juliusz Słowacki, powieści poetyckie w bardzo fajnym stanie. Juliusza Słowackiego mam, o, dzieła zebrane, więc myślę, że odłożę na kupkę sprzedażową. Juliusz Słowacki w Szwajcarii, osobna publikacja, rok osiemdziesiąty trzeci, rok mojego urodzenia. Bardzo ładnie wydane, bardzo ładnie zachowane. Też odkładamy. Juliusz Słowacki z Biblioteki Narodowej, z serii Biblioteki Narodowej jest z roku, o, patrzę, osiemdziesiąty szósty. Dobra, też leci na kupkę sprzedażową. Oczywiście, że fajnie jest mieć e, niektóre książki na półce, ale decyzją swoją Różewicza mamy poezja, dramat, proza. O, widzę, że to jest książeczka do oddania, więc pójdzie do oddania. Dobra. Na osobną półeczkę. Szkolny słownik literatury staropolskiej. Co my tu mamy za ciekawe rzeczy? Tradycja literacka, pieśni Jana Kochanowskiego, o dziejopisarstwie, o renesansie. Fajnie, fajnie. Myślę, że w, jeżeli dzieci pójdą do szkoły średniej, może im się to przydać, więc jak najbardziej zostawiam. Czy jeszcze zmieszczę tutaj na półce? Na razie tak mniej estetycznie odłożę. Panorama kina najnowszego, leksykon. I teraz nie pamiętam, skąd mam tą książkę.
A, opisałam sobie, że to moja domowa biblioteczka. No dobra. Ale myślę sobie, że rok osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty piąty, myślę sobie, że znajdę fanów kina gdzieś w internecie. No i teraz bardzo fajna książka, Encyklopedia Wychowania Seksualnego, dziesięć trzynaście lat. Nie będę otwierała w środku, bo nie każdy, nie każdy preferuje tę tematykę, ale już widzę, że jest opisane jako urodziny dziewięćdziesiąty czwarty rok. dziewięćdziesiąty czwarty, to ile miałam? Tak, no czternaście lat, czyli okej. Już moja córka ją przeglądała, ma lat dwanaście, zostawiam. Naprawdę jest bardzo fajnie zrobione. Pinokio Carlo Collodi z cudownymi ilustracjami, naprawdę. Bardzo je lubię, lubiłam tą książkę. O, ale poważnie zastanawiam się, czy ona wróci na półkę. W ogóle historia Pinokia jest przesmutna. I gdy sobie myślę o porządkowaniu półek, a moje dzieciństwo nie było pełne śmiechu, było dużo krzyków w moim dzieciństwie, w mojej młodości niedowartościowania i gdy czuję smutną historię, tak jak właśnie Pinokia, to jest mi po prostu smutno. A chciałabym, żeby mój regał, jak na niego spojrzę, moja wymarzona, oszklona biblioteczka, myślę, że odważnie skieruję tę książkę do sprzedaży. Chciałabym, żeby nie wiązała się ze smutkiem. Atlas Motyli to książka, która, o, no już pamięta naszą obecnie założoną rodzinę. Oczywiście, że się przyda, tym bardziej, że mamy działkę i motyli jest mnóstwo. Jak uczyć się szybko i skutecznie i dostać na wymarzoną uczelnię. Myślę, że są tu tipy wartościowe, które mogą się przydać na drodze edukacyjnej dzieci, więc niech zostanie. Pozwól, że zamknę drzwi, bo młodzież dyskutuje sobie przez telefon. Kolejna świetna książka. Ludzkie ciało. Bardzo fajnie zrobiona. Widzę, że dostałam na Mikołaja, ale... O, nawet się karteczki do segregatora znalazły, ale... O, jeszcze następny rysunek. I jeszcze następna karteczka. Ale mam y, lepszą książkę. Nie wiem, czy ona tutaj gdzieś jest na wierzchu. Tak, jest tu zupełnie na dnie. O ludzkim ciele. Fakt, że dużo cięższa, dużo bardziej rozbudowana, ciężka w, se, w sensie fizycznym, ale myślę sobie, że ta książka jeszcze naprawdę może pomóc wielu osobom, więc przekazam.